Jak dobrze, że ludzkość może mieć matkę, że się do niej odnosi całkowicie po dziecięcemu. Na tym właśnie polega istotny wkład duchowy Kościoła w kulturę i w życie społeczne ludzkości, że wszystkim zmiękcza serce, pokazując nieustannie matkę. 16 października, kardynał Stefan Wyszyński, niedziela. Witam Was, moi drodzy, wspólnie z wnuczką Hanią i razem dzielimy się z Wami słowem z dziennika duchowego rozmów Alicji Lenczewskiej z Panem Jezusem, Słowo Pouczenia. A słowo na dzień dzisiejszy jest otóż to takie. Nie szukaj tego, co wielkie, szukaj woli mojej. Stacja 11 Drogi Krzyżowej, przybicie do krzyża. Już niczego nie chciej tu na ziemi, lecz wszystkiego oczekuj tam, w niebie. Dla ciebie i dla braci twoich. We mnie oczekuj. Niebem moim się otaczaj z aniołami i świętymi moimi i z matką moją. Nie żyjesz dla ciała i cielesności duszy twojej, żyjesz dla ducha. Jemu ciało oddaj i podporządkuj do końca, do przybicia i ukrzyżowanego tego wszystkiego, co łączy cię ze światem i co pochodzi od niego. Oddaj to, a ból oddania ofiaruj za braci, aby oni mogli odłączyć się od tego, co zamyka ich w świecie, w ciele i co zamyka drzwi dla nieba mojego w ich duszach. Oto powołałem Cię, stworzyłem i wyposażyłem do ofiary całkowitego ukrzyżowania w świecie, samotności i oddania każdej kropli krwi za braci, aby oni trafili tam, gdzie jestem ja, zmartwychwstały na wieki. Radość ofiary jest Twoim pokarmem i życiem Twoim. Zanim powiem, wykonało się. Z Psalmu 148. Chwalcie Pana z niebios, chwalcie Go na wysokościach. Chwalcie Go wszyscy Jego aniołowie. Chwalcie Go wszystkie Jego zastępy. Chwalcie Go słońce i księżycu, chwalcie Go wszystkie gwiazdy świecące.
Dziękujemy za wysłuchanie. Hania słuchając, tutaj swoje rzeczy układając, prawda? Będzie serdecznie pozdrawiać i dziękujemy za Wasz czas. Życzymy wszystkiego dobrego i pozdrawiamy serdecznie. Przemek, Marny Pyłek i
Hania, dziadka Przemka i babci Bogusi wnuczka. Z Panem Bogiem i z Aniołkiem i z Elsą.
z Elsą.
I pozdrawiamy.
Ale pozdrawiamy. A ty masz usta wymalowane dzisiaj, tak? O, fiu, fiu. Fiu, fiu. Pa, pa.